Jest to prom rzeczny, który łączy lewy brzeg z prawym brzegiem Warty. On funkcjonuje gdzieś tam od lat siedemdziesiątych i to był typowy środek dla mieszkańców, przede wszystkim dla rolników. Dotyczy to w sumie na dzień dzisiejszy dwóch, góra trzech rolników z naszej gminy, którzy mają tam jeszcze po drugiej stronie yy, grunty. No i dotyczy kilku mieszkańców, powiedzmy, yy, miasta Konina, którzy po naszej stronie mają podobno yy, łąki. Ja przepraszam, nie chcę być złośliwy, ale niektórzy to nawet pewnie nie wiedzą, gdzie je mają.
Ten prom nie, nie tylko on tutaj jest dla rolników, on jest dla wszystkich. On jest dla ludzi z Konina, którzy przyjeżdżają, ludzi, którzy tu mieszkają, mieszkańców z Woli Podężnej, z Konina. Każdy by tu chciał przejechać, nie? A no, wójt twierdzi, że nie ma pieniędzy i nie będzie go remontował.
Były zorganizowane dwa zebrania wiejskie, na których mieszkańcy przegłosowali, że oni chcą, żeby ewentualnie nie ponosząc tutaj kosztów, które są duże. To jest koszt rzędu powiedzmy czterdziestu do sześćdziesięciu tysięcy rocznie samo utrzymanie. Do tego raz na cztery lata przychodzi kwestia kapitalnego remontu, gdzie czuwa nad tym yy, Bydgoszcz i tutaj trzeba to wszystko wyciągnąć, przejrzeć.
Ja przyjechałem dlatego, że poproszono mnie o to, żebym zapoznał się z tematem. Jest możliwość dofinansowania remontu promu, to Państwu mówię, bo sprawdziłem to z naszych środków z budżetu województwa. Natomiast nie ma możliwości, żebyśmy my partycypowali w kosztach utrzymania, żeby była jasność. Więc tak na dobrą sprawę to zależy teraz od woli władz gminy, czy chcą w tych kosztach, żebyśmy uczestniczyli, partycypowali. Mówię o remoncie, ale na pewno nie możemy utrzymywać. To jest pewnego rodzaju propozycja. Jeżeli jest taka potrzeba, to możemy o tym porozmawiać. To otrzymałem pismo, w którym pierwotnie zastępca wójta, pan podaje kwotę około dwustu tysięcy. Wiemy, że to są dane zupełnie szacunkowe, bo nie oparte żadną wyceną, bo taką odpowiedź już od pana również otrzymaliśmy, bo poprosiliśmy o kosztorys.
Ta cena dwieście tysięcy bierze się stąd, że po prostu poprzez bezmyślne użytkowanie tego promu, tak ja to określam, została rozjechana wyspa, na której był przymocowany prom. On jest dolnolinowy i w tej chwili już tego promu się nie da tam umocować. Trzeba albo odbudować, trzeba albo odbudować wyspę, trzeba po prostu założyć potężne, potężne powiedzmy tak zwane szklanki, albo prze, prze, Modelować go na tak zwany górnolinowy.
Wszystko wyrwane we Warcie. Z tego, co wiem, ostatnie pismo, które wyszło do pana wójta, prezydent wyraźnie zaznaczył, że będzie partycypował w kosztach utrzymania, tak? Tylko najpierw, najpierw prom musi być wyremontowany, tak? Muszą być poniesione koszty, musi być wycena tego promu, czy on się nadaje, w jakim stopniu do remontu. Żeby móc mówić o partycypowaniu w kosztach, żeby prezydent mógł w użytkowaniu bieżącym pomagać, to też trzeba ponieść te koszty bieżące. Proszę państwa, koszty bieżące to są również koszty utrzymania, to co panowie mówiliście, tak zwanego promowego, tak? Czyli tego, który obsługuje prom. To też jest koszt około sześciu siedmiu tysięcy rocznie, tak? U nas na przykład w mieście, tak? Trzeba temu promowemu zapłacić za to, że on go pilnuje, tak? Nie tylko pływa, tak? Ale dba o to, żeby się nie zerwał. To są te wszystkie koszty, które trzeba oszacować, tak? Ja nie wiem, czy w gminie są na to przygotowani, oni muszą to zrobić.
dwieście tysięcy chciała.
Przepraszam, to my mamy się tym zajmować, czy tu wójt powinien się tym zająć? Kto ma, ma się tym, kto bierze za to
Dokładnie, my
Już poz, pozwólcie, pozwólcie, niech,
pieniądze?
pozwolimy.
niech posłuchajcie teraz mnie.
Ja to biorę? Ja nie mam czasu na to, pan ma na to czas. Pan się nawet nie zapoznał, tu rozmawialiśmy, jaki kosztorys by był.
Wyszło świadectwo
Pan dwieście tysięcy sobie z palca to wysnuł.
początek maja. My już wcześniej podjęliśmy działania, żeby doprowadzić, określić, w jakim stanie jest sam ten mebel, tak to nazywam.
Żart. W Krzymowie jest starszy o dwadzieścia.
To jest jeden z najnowszych, tak.
Chwileczkę, ale przyszedł okres, przyszedł okres,
Tylko że, że gmina wyciągła i nawet nie zabezpieczyła, a młodzież alkohol piła. Dzisiaj posprzątali te butelki, które się ma z gminy.
a,
Nawet nie zabezpieczone.
ale
Jakby ktoś zleciał, czy coś się stało, to by, to by dopiero.
Utopił, czy to to interesuje się gmina?
A młodzież klapy,
Czym się interesuje?
i,
klapy wyrzucone do rzeki.
Czym się interesujecie?
i tak jak tutaj przedstawiciel prezydenta mówił, my te wszystkie formalności dokonaliśmy. Byli eksperci, zrobili badania, pomiary, kosztorys.
No i w gazecie jest opisane.
I z tego, i z tego kosztorysu wyszło czterdzieści dziewięć, niecałe, niecałe pięćdziesiąt tysięcy.
I ile? czterdzieści dziewięć tysięcy brutto. Tak jest.
Tylko tego, tylko tego.
Tego.
Ja bym chciał wiedzieć przede wszystkim, no bo mamy tutaj różne stanowiska, czy Państwo podtrzymujecie ten wniosek, który niedawno złożyliście, no bo nie ja jestem tu stroną, żeby rozstrzygać, czy to ma robić Konin, Krzymów, Kramsk i tak dalej, tak? Wniosek spłynął ze strony gminy Krzymów. Poprosiliśmy tam o uzupełnienia, już odpowiedzi mamy i teraz jest pytanie po prostu. Ja Państwu mogę powiedzieć w ten sposób, że jeżeli będzie ta wola podtrzymana ze strony gminy, dla mnie obojętnie której, to już musicie się Państwo domówić, to nie jest moja rola tutaj, to mogę podjąć się roli i przekonać najpierw zarząd województwa, później sejmik, bo mamy takie możliwości prawne, wiemy, i również finansowe, że możemy do tego remontu się dołożyć.
Uważam, że warto wykorzystać tą okazję i pogodzić ten cały spór pomiędzy tymi mieszkańcami, tak, aby żeby rozwiązać ten problem, bo co sesję powtarza się ten sam problem, że ci mieszkańcy przychodzą, nie ma co się im dziwić, są oburzeni z tego względu, że jakby nam ktoś zamknął drogę i byśmy mieli na przykład na około dwadzieścia kilometrów dodatkowo dojeżdżać na przykład do pracy, też by był dla nas ból i problem. Dlatego Dlatego zgadza się w jedną stronę. Dlatego warto tym ludziom pomóc, jeżeli jest jeszcze tym bardziej większa wola z Urzędu Marszałkowskiego. Mało tego, to, na nasz, to w naszej gestii leży ten prom. Nikt za nas nie będzie nigdzie składał wniosków, tylko to nasza gmina musi wyjść z otwartą dłonią i z chęcią jakiegokolwiek porozumienia.